Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, 2 grudnia 2020 roku. Analizę kontynuujemy na interwale dziennym, używając świec japońskich. Mieliśmy podejście pod poziom 73 250, który jest szczytem tegorocznej ceny Bitcoina. Te podejście było wykonane już raz, dwa, trzy, cztery razy. Niestety za każdym razem cena albo lądowała nieco poniżej tego poziomu, na przykład na 73 200, no albo uderzyła w ten poziom, ale nie była w stanie po prostu go naruszyć. Wobec czego myślę, że ten poziom tutaj oznaczony przeze mnie chociażby tą niebieską strzałeczką tutaj będzie poziomem kluczowym no, na pewno dzisiaj, być może nawet i do końca tygodnia, ponieważ jego wybicie będzie oznaczało jednocześnie nowy szczyt tegoroczny na Bitcoinie w odniesieniu do złotówki na giełdzie BitBay. Będzie oznaczało, że podchodzimy wyżej w stronę właśnie tutaj górnego ograniczenia tego kanału, który nieco poszerzyłem, uzupełniając oczywiście ten kanał, dostosowując go do nowych zmian cenowych. Natomiast ten poziom, powiedzmy, tutaj byłby gdzieś właśnie w granicach 75,5 tysiąca złotych. No docelowo oczywiście mamy tutaj logiczny następny poziom 80 tysięcy. Także uważamy tutaj na ten poziom 73 250, tegoroczny szczyt na Bitcoinie. Jeżeli zostanie naruszony, cały czas mamy tutaj ograniczenie kanału i kolejne poziomy do sforsowania. Natomiast niepokoi nieco tutaj niemożność w zasadzie naruszenia tego poziomu, no już 4 razy, <clears throat> no powiedzmy, że za pierwszym razem był ustanowiony poziom, no to 3 razy tutaj widać, że strona popytowa mocno próbowała, no i jakoś tak niespecjalnie sobie z nim radzą. Jeżeli oczywiście wspomoże nas Bitcoin w odniesieniu do dolara i przekroczy tutaj 20 tysięcy dolarów wyraźnie na którejś z większych giełd, no to będzie to oczywiście nowy szczyt szczytów zrobiony, no i pewnie pomoże również tutaj Bitcoinowi w odniesieniu do złotówki. Natomiast jeżeli będą jakiekolwiek inne tutaj rzeczy działy się na Bitcoinie do dolara, no to teraz to będzie miało przełożenie na Bitcoina do złotówki i niespecjalnie będziemy widzieć również tutaj wzrosty na tym rynku. Bardzo dobrze reaguje cena na stary szczyt, zaznaczony tą niebieską przerywaną kreską 67 945. To jest mniej więcej też połowa tego, taka połowa tego kanału, że tak powiem, linia przerywana, szara tutaj mniej więcej w tych okolicach również znajduje się takie, nie powiem, że wsparcie, ale powiedzmy jakieś takie odniesienie cenowe, które można wykorzystać. No ale jeżeli ten 67 945 będzie wyraźnie naruszony, no to z drugiej strony oczywiście mamy wsparcie 66 143, ale później już tylko mamy dolne ograniczenie kanału. Dobrą informacją jest to, że to dolne ograniczenie kanału w zasadzie będzie miało tutaj swoje takie wsparcie na 64 000, powiedzmy 280 mniej więcej, no a później już zostaje nam ewentualnie główne wsparcie kluczowe 60 800, to jest to kluczowe wsparcie w czasie tego całego ruchu wzrostowego, przynajmniej w krótkim terminie. Także wsparcia i opory mamy zaznaczone. Również ruch jest kierunkowo nadal zgodny z oczekiwaniami, zgodny ze scenariuszem, czyli jest wzrostowy. Poziomy docelowe mamy na wykresie. No, co może niepokoić? Może niepokoić tutaj te momentum, które zeszło nam poniżej poziomu 70. Odbiło się co prawda od 53, 50, tak, 53 powiedzmy i pół tutaj punkta, czyli jednak tutaj po tej wyprzedaży 17% zdołały jedynie niedźwiedzie podejść pod taki poziom neutralny, jeżeli chodzi o momentum. Znowu było odbicie, no ale zobaczcie, że nie wracamy już w rejony mocnego wykupienia rynkowego. Od poziomu 70 punktów się odbiliśmy, teraz jesteśmy poniżej poziomu 70 punktów. Cały czas to momentum jest silne, cały czas jest pozytywne, ale to już nie jest to samo, co chociażby 2 tygodnie temu, czy tydzień temu nawet, kiedy mieliśmy momentum na przedziale powyżej 80 punktów. To jest znacząca różnica, czyli nie ma już tego takiego mocnego, zdecydowanego zapału byków, które będą realizować scenariusz wyższa cena nawet po trupach, tak? Czyli po trupach do celu, nieważne, że jest rynek wykupiony, dalej w górę, dalej w górę, ciągniemy w górę. Tu już tego zaczyna powoli nam brakować. Czyżbyśmy szykowali się do jakiejś przeceny na Bitcoinie? No, na razie nie można tego wykluczyć. Na razie jest ok, na razie jest w porządku, nie ma specjalnie żadnych oznak definitywnie wskazujących na zakończenie trendu, ale są pewnego rodzaju takie już tutaj, można powiedzieć, wskazówki od rynku, że może być nieco trudniej zrobić ten nowy szczyt w tym tygodniu, chociażby powyżej 73 250, chociażby z uwagi na to, że troszeczkę nam tutaj siadło te momentum wzrostowe. Ale bądźmy dobrej myśli, nie jest tak łatwo zatrzymać ten rozpędzony pociąg na Bitcoinie, szczególnie jeżeli jest on oczywiście tutaj wzrostowy. Jeżeli z taką determinacją do tej pory byki radziły sobie z oporem niedźwiedzi, no to myślę, że możemy tutaj jeszcze jednak liczyć na to, że powtórzą, będą dalej próbować przynajmniej naruszyć te ostatnie poziomy szczytu. No i oczywiście zobaczymy jeszcze wyższą cenę na parze Bitcoin do złotówki. A jeżeli nie, no to wiemy, co robić, jesteśmy przygotowani, wiemy, na co patrzeć, na które poziomy one będą najistotniejsze, przynajmniej w tym krótkim terminie na Bitcoinie. Z mojej strony to już wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie analizy. No i oczywiście zapraszam na kolejne. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.